Akademia Wolontariatu Lokalnego.
Część 10, ostatnia.
Co zostaje, kiedy projekt się kończy?
Ewaluacja to słowo, które wielu odstrasza. Kojarzy się z tabelami, raportami, wykresami, sprawozdaniami, ale w rzeczywistości to zupełnie coś innego.
Ewaluacja to moment, w którym zatrzymujemy się i zadajemy najważniejsze pytanie.
Czy to, co zrobiliśmy, naprawdę pomogło ludziom? I może właśnie dlatego jest to tak istotne. Bo pokazuje, że projekt to nie tylko czas realizacji. Projekt ma też życie po życiu. W praktyce ewaluacja zaczyna się nie wtedy, gdy kończy się zadanie, ale już w jego trakcie. To obserwowanie, co działa, a co nie. Patrzenie, jak reagują uczestnicy, co mówią wolontariusze, jakie problemy pojawiają się w biegu. Prawdziwa ewaluacja to uważność, druga strona działania. Jedną z najbardziej przydatnych praktyk jest zasada: notuj od razu, nie na koniec. Jeśli zostawimy wszystko na ostatni tydzień projektu, będziemy odtwarzać fakty z pamięci, a pamięć bywa wybiórcza. Proste notatki, krótkie rozmowy po spotkaniu, refleksje zapisane od razu to najsilniejszy materiał ewaluacyjny. Ewaluacja to także odwaga przyznania, że nie wszystko wyszło idealnie. Nie po to, żeby się karać, ale żeby zrozumieć, jak robić lepiej. W NGO nie da się działać perfekcyjnie, ale da się działać mądrzej, jeśli wyciągamy wnioski. Wolontariusze również są częścią ewaluacji. Warto zapytać ich, co było dla ciebie najtrudniejsze? Gdzie zabrakło nam procedury? Co możemy poprawić, żeby następnym razem było łatwiej? Zaskakujące, jak często to oni widzą rzeczy, których lider nie zauważył. Ewaluacja to też kontakt z beneficjentami. Czasem jedna szczera opinia osoby, której pomagaliśmy, daje nam więcej wiedzy niż 10 stron sprawozdania. Dlatego warto stosować krótkie ankiety, rozmowy indywidualne albo po prostu zapytać, czy to, co zrobiliśmy, było dla pani, pana naprawdę pomocne? Ważne jest także patrzenie na dane, liczby, wskaźniki, ilość rozmów, zgłoszeń, działań. Liczby same nic nie mówią, ale w połączeniu z historiami tworzą pełny obraz. Liczby mówią, jak dużo zrobiliśmy. Historie mówią, jak bardzo to miało sens. A potem przychodzi drugi etap – trwałość. To pytanie, jak sprawić, by to, co stworzyliśmy, nie skończyło się wraz z projektem. Trwałość to decyzje, które podejmujemy wcześniej. To stworzenie procedury, która zostaje. To utrzymanie narzędzia, które działa. To szkolenie wolontariuszy w taki sposób, żeby potrafili działać dalej. To zbudowanie sieci kontaktów, która zostanie po rozliczeniu projektu.
Jedna praktyczna wskazówka, którą warto zapamiętać. Jeśli coś działało w projekcie, nie likwiduj tego. Włącz to w życie organizacji. Czy to formularz kontaktowy, infolinia, sposób pracy, checklista, moduł szkoleniowy. Dobre praktyki nie są jednorazowe. Trwałość to też komunikacja. Mówienie o rezultatów, pokazywanie, co zostało wypracowane, udostępnianie materiałów, dzielenie się wnioskami. To buduje zaufanie, bo ludzie widzą, że nie działamy dla projektu, tylko dla społeczności. Ewaluacja to też refleksja. Trwałość to odpowiedzialność.
A razem tworzą fundament, na którym buduje się silne, mądre i dojrzałe NGO.
Bo najważniejsze pytanie brzmi nie co zrobiliśmy, tylko
Co po nas zostanie?